Cześć! Ja z krótką przypominajką. Od 2 do 5 października widzimy się na największych targach karawaningowych w Polsce, czyli na Caravans Salon w Poznaniu. Tam wspólnie z grupą Hadria, właścicielem takich kempingów jak Omišalj, Strasko czy Jezera, mamy dla Was super konkurs. Do wygrania tydzień wakacji na kempingu Jezera. I to w wybranym przez Was rodzaju zakwaterowania. Będziecie mieli do wyboru albo domek premium, albo parcelę premium. A zadanie jest bardzo proste. Wystarczy, że wpadniecie na stoisko kempingów z Chorwacji i zobaczycie nasz słoik, w którym to umieściliśmy pamiątki z Chorwacji. Trzeba oszacować, ile ich udało nam się tam upchnąć. Mamy też niespodziankę dla Waszych dzieci, ponieważ zwykle w takich konkursach mogą brać udział tylko dorośli, ale nie u nas. Wiemy, że dzieci mają zawsze najtrafniejsze strzały. W związku z tym, za Waszą zgodą, dzieciaki również będą mogły obstawić, ile pamiątek ukryło się w słoiku i wygrać wakacje dla całej rodziny. A co więcej, 100 pierwszych dzieciaków, które przyjdzie do nas i odda swój głos na hasło Poszukiwacze Przygód, otrzyma nasz niezbędnik poszukiwacza przygód, czyli superancki przewodnik po polskich miastach w formie gier miejskich. Tak więc widzimy się na stoisku kempingów z Chorwacji w pawilonie numer 6 na Caravans Salon. Do zobaczenia!